Elo, elo, 3, 2, 1, 0, Jasmine Palace. Witamy w Hurghadzie, kolejny hotel. No i idziemy wprost do pokoju. Co się dzieje? Najpierw idziemy bezpośrednio do pokoiku. Klima włączona. Tutaj mamy self-box. Lodówa. W lodówce standardowo woda. Tak wygląda pokój standard. Czajniczek oczywiście jest, czyli kawę będzie można robić. Kinkieciki. Nawet to poprawnie wszystko wygląda. Telewizorek też jest. Hisense. Telewizorek. Balkon pokazuje, co jest na balkonie. A później może go otworzę, ale taki widok jest z balkonu. Tutaj widok teraz w pokoju. Zaraz pokażę łazieneczkę. Tutaj oczywiście mamy szafa, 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 szafa. Łazienka. Łazienka, czyli szaletka. Sprawdzimy też według testu, czy wolno opadający. Chyba nie. Nie jest wolno opadający. Umywaleczka. Prysznico, kabina. Tego typu. Ręczniczki. Tak to mniej więcej wygląda. Czyli wszystko pysznie i wspanialunio. Elo, elo, 3, 2, 1, 0. Siema, mówił do Was StarTV. Piękny poranek kojota w Egipcie, w Hurghadzie, a tutaj jest wiele miłości, znajomości i przyjemności. O poranku jeszcze pusto, obsługa tylko obsługuje hotel, a my już planujemy kolejny wyjazd. Elo, elo, 3, 2, 1, 0 dla wszystkich. Pozdro.